Ostatnia kolejka Ligi Fanów. Jest z nami Sebastian Sitek z zespołu Saska Kępa. Po wygranym spotkaniu z Wirtualnym M. Witaj, Sebastian.
Dzień dobry.
No szkoda, że Saska tak późno się obudziła, bo początek chyba zadecydował o tym, że ostatni mecz tak naprawdę walczyliście tylko o czwartą pozycję w tabeli. Nie mieliście szans już na podium, ale ty nadal walczysz w klasyfikacjach indywidualnych.
No, klasyfikacja klasyfikacjami, ale tutaj wiadomo, dobro zespołu na pierwszym miejscu. Saska Kępa, jestem z Saskiej Kępy, także zawsze, zawsze, zawsze zależy na tych wynikach. Mogłem grać w różnych drużynach, zdecydowałem się teraz na Saską Kępę, pomóc chłopakom tutaj w drużynie, w której gram już od dawna. Co do samej ligi, no to pierwsze dwa mecze to dostaliśmy tyle, że niektórzy się zastanawiali, co tutaj robimy i czy to na pewno jest Saska Kępa, bo zawsze, zawsze była to drużyna z charakterem, sprawialiśmy czasem niespodzianki. No czwarte miejsce, trzeba się cieszyć, bo wyciągnęliśmy się z samego dołu, no ale myślę, że ambicje Kornela, którego pozdrawiam, są dużo, dużo większe. Myślę, że trójka w takiej czwartej lidze to spokojnie w naszym zasięgu.
No właśnie, gdyby forma całej drużyny była taka jak twoja, bo dwa razy zostałeś wybrany tutaj w lidze wakacyjnej jako MVP całej ligi, to myślę, że ta pozycja mogłaby być wyższa.
Znaczy tu głównie chodzi chyba o to, o zbieranie składu, bo tutaj jak podstawowy problem szóstek to żeby się zebrać, czasem przyjeżdżaliśmy bez zmiany, z jedną zmianą, pogoda w wakacje była ciężka, my nie jesteśmy najmłodsi, także tutaj chyba był problem z siłami i jak jeszcze potrafiliśmy przez pierwszą połowę pograć, to w drugiej nam odlatywali. No i tyle właściwie, jeżeli chodzi.
Grałeś tutaj w Lidze Fanów, grasz od lat u nas w rozgrywkach. W jakich zespołach tutaj występowałeś, byś przypomniał? Największy sukces w Lidze Fanów?
Największy sukces w Lidze Fanów, drugie miejsce z Tygitaką, która już niestety nie istnieje. Mieliśmy bardzo dobrą drużynę. Myślę, że zabrakło mało. No, nie można zapomnieć o występach w Kosie Nostrze, w Saskiej Kępie. Też jeszcze epizody były w FC Grochów z chłopakami z Grochowa i w Anonimowych parę razy też udało się zagrać u Maćka Miękiny.
Teraz już kolejny sezon z zapasem. 20 najprawdopodobniej wystartujemy z sezonem regularnym. Czy będziesz grał tylko w Saskiej Kępie tutaj? Jakie cele macie na... Wiadomo, Kornel jest bardzo ambitnym człowiekiem. Na pewno postawi sobie za priorytet, żeby znaleźć się na podium w końcu.
No myślę, że jak w końcu przyjedzie na mecz, <laughs> to poukłada.
Nie no, myślę, że Saska Kępa, no i tam mam zapytania, mimo lat i kilogramów jeszcze ktoś tam pisze, no i zobaczymy, no, zobaczymy. No tutaj w zeszłym roku grałem w anonimowych, teraz zobaczymy, no bo tam pierwsza liga, ze dwie drużyny się pytały, no. Ja też prowadzę drużynę dzieciaków, małych piłkarzy, także będziemy mieć mecze w niedzielę o 10:00, już wiem u siebie, więc nie wiem, czy to się uda wszystko pogodzić.
No Liga Fanów gra od godziny 8 do 21, więc na pewno jak będzie drużyna grała później, to na pewno będziesz mógł być na spotkaniach.
Tak jest.
Jeszcze jedna kwestia, czwarta liga, mikstura mistrzem, Brazylijczycy najprawdopodobniej drugie miejsce, Munia trzecie, Saska czwarte, Playboysi piąte. Czy według Ciebie to, że tak powiem, rozstrzygnięcia takie, jak potencjał pokazywał przez całe lato?
No myślę, że tutaj w miksturze indywidualności dobre. Kolega tutaj z tyłu grający Zych chyba tak i kolega Patoka z uderzeniem, który rozrywa siatki.
Tak, tak.
Myślę, że zasłużyli. Dwie bardzo dobre osoby, plus reszta chłopaków grających. Jak najbardziej zasłużenie. Mikstura pokazała dzisiaj z Playboysami, którzy prężyli się mocno. No i tak kubeł zimnej wody młode chłopaki dostały. Myślę, że to im pomoże może. A jeżeli chodzi o inne zespoły, no ciężko powiedzieć, bo od Munii dostaliśmy chyba ze 12. Chociaż myślę, że jakbyśmy w tym składzie się co teraz, to może byłoby inaczej, ale to tylko gdybanie. No mamy czwarte, tak punkty. Przy systemie może dwurundowym może by byłoby inaczej.
No tak, to liga wakacyjna to system jednorundowy, więc czwarte miejsce na koniec i mam nadzieję, że spotkamy się we wrześniu i Saska będzie walczyła o najwyższe cele.
Myślę, że Saska walczy o najwyższe cele. Myślę, że to drużyna z charakterem i tego się trzymajmy. Tanio skóry nie sprzedamy. <laughs>
Dobra, dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Dobra, elegancko.